Pociąg Intercity po którym do stacji Przemyśl Główny przez stację Kraków Płaszów, Bochnia, Tarnów, Krynica, Rzeszów Główny.
Tutaj elektrowóz E P zero siedem z elektrowozem E U czterdzieści cztery Husarz na zimno stoi.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Prosimy Państwa o przyjęcie.
O, pociąg Małopolska do Gdyni, a tam rarytas żółtoczelny E P zero siedem. A siódemka prowadzi nowy, nafaszerowany elektroniką elektrowóz. Zaskakujące. A tam zielona siódemka, która podłączyła się do składu Intercity Osterwa ze Szczecina. Numer in-, inwentarzowy zero zero dwa. Widać też cztery pantografy. I do kabiny można zajrzeć pośrednio.